Dlaczego tylu przedsiębiorców wybiera fundację rodzinną? To proste. Podatki i bezpieczeństwo. Każdy, kto prowadzi spółkę lub jednoosobową działalność, wie, że podatek C I T i P I T potrafi zjeść bardzo znaczną część zysku, a fundacja rodzinna może całkowicie wyeliminować podatek od dywidend. Spółka zarabia, wypłaca dywidendę do fundacji rodzinnej. Fundacja nie płaci od tego podatku C I T. Środki trafiają do bezpiecznego miejsca, które jest oddzielone od ryzyka prowadzenia biznesu. Fundacja inwestuje dalej w papiery wartościowe, inne spółki, w nieruchomości. Po pierwsze, majątek fundacji rodzinnej jest bezpieczny, niezagrożony ryzykiem spółki operacyjnej. Po drugie, pieniądze przekazane fundacji rodzinnej nie są obciążone podatkiem dochodowym. Całość pracuje na Twój majątek. To czysta racjonalizacja podatkowa i długofalowe budowanie fortuny. Dlatego przedsiębiorcy przez Mentzena po setki innych wybierają fundację rodzinną. Chcesz wiedzieć, jak to wygląda w praktyce? Zostaw komentarz albo odezwij się do mnie w wiadomości prywatnej.